Witam. Dzień dobry.
Dawaj. Ty chcesz, czy ja?
Pierdolnij.
A, ja mam.
Ty może. No bo ty grasz dobrze Blitzem.
No dobra. <laughs> No to pierdolnia te Blitzcrankiem.
Pierdolnij. To ja no to jak Blitzcrank, to i Yorick chyba musi polecieć.
No chyba.
No dobra.
<laughs> Ja pierdzielę. Nasze postacie są takim trollingiem.
Myślisz, że nie zadziała?
Myślę, że może być dziwnie, ale dawaj, lecimy.
Dawaj, dawaj. Ponoć Yorick dostał bufy, widzowie, prawda to czy nie? Że niby respi gule już normalnie sobie. Prawda?
Porównajcie wasze zajebiste combo Tahm Kench Urgot? Nie, możliwe, możliwe akwalitowy. Ale jak przejrzałem ofertę, to spoko jest.
Czaga. Też jest taki grzyb.
Ta first time'owa. Znaczy jednorazowa, jak to nazwać.
Czarna masa. To w ogóle w Polsce można sobie zbierać tą czagę.
Jaką czagę?
Czaga taki grzyb, który ma... Co on tam ma? Jakieś mnóstwo różnych wartości jest taką... Nie pamiętam, nie powiem ci dokładnie. Co wczoraj jak spałem oglądałem i stwierdziłem, że zamówię. Zaraz się dowiemy. Stwierdziłem, a biorę. Takie suplementy, wiesz, grzybowe.
Grzybowe suplementy? O baby.
Grzybowe suplementy.
Panowie, dajcie sera. Zapomnijcie ser. Na jakieś 30 minutek dajcie.
No, no. To zrobię tą specjalną scenę. I gdzie są moje gule? A tu mam jeden grób.
Faktycznie jest grobik jeden, malutki. Trzeba, Dariusz Kane. O, Kane'a zbanowałem, fuck. Zagulować go!
Dariusza.
O?
Dojeżdżam go.
Dobra, masz jeden fajny, ja ginę, przyjacielu.
Patrz! Widzę, to cosplay zrobiłeś ginięcia, fajnie.
Roślinka, roślinka. O, ładnie, ładnie.
BUM! Aaaa!
Pojawiają się groby, faktycznie.
No. Ej, no to w chuj to zmienia, naprawdę, w chuj to zmienia.
Teraz powiem ci, że no takie postacie mają, że chyba dobre mamy.
W sumie myślę, że to git. Pierwsze uderzenie mroczne żniwa, to nie. Elektryzacja i pęd fazowy.
Zyskujesz 300 jednostek przyspieszenia przedmiotów. O kurwa, co mogę zbudować?
Może to?
Nie no, useless.
Biorę. Szkoda, że nie jest podane, ile ten piorun bije na przykład. Najlepszy augment? Jaki był najlepszy augment?
Zapraszam do napisania na Song Request.
Ten?
Każdy subskrybent po dwie nutki, przypominam.
Aneczkę musimy wejść chyba, a to zaraz, niech się na...
Górę masz od domu. Oj, ty, nie mam graba. O, o.
Wszystkie trzy, idę na górę, idę na górę, idę na górę.
Idź, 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 dobrze, dobrze idziesz. Ja flashuję do ciebie. O Jezu. Jezu, ja mam taki cooldown na Q. Sekunda jeszcze. Grabuję mumię.
Bum.
3 sekundy.
Ładnie, ładnie.
Nie no, ruchanie totalnie dostają.
No tylko, że od szóstki to zobaczymy, jak oni będą nas.
Tu jest Magic, tu jest Physical, tu jest to i to. No nie wiem, może cooldowny zagrać.
Pokazane, ile bije na tabie, ale co bije na tabie? A, bo ty masz to samo, ty, faktycznie.
Nie no, gram cooldowny.
Wiecie, że chciałem zacząć oglądać anime, które to Rano Bruce ma na overlayu? To takie... Nie
One Piece?
One Piece, One Piece, no.
A.
Ale się powstrzymałem.
Bo to w kinach było ostatnio.
Oj. Nie wiem, jakieś... Joryko P?
OP.
Pa. Za włosy ją.
BUM! Aj. Jest martwa. Jeszcze sfleszował na koniec.
O.
Na Barbie nie, ale na Oppenheimer pójdę chyba. Nie wiem, czy Triforce, czy Divine, widzowie.
Ty! Ja to chyba kurwa koronę zrobię na nich, tak se patrzę.
No ty AP chyba bomba. AP bomba czy nie? AP bomba.
No AP bomba, mówię się AP bomba, to AP bomba.
Ze dwóch chwilkę.
Barbie Oppenheimer? Pamiętaj, że erki mają. Nie możemy się zgrupować.
Dobra, ja to mankę dojeżdżam, stary.
Dojeżdżasz ich dwójkę.
BUM!
Co taki szybki?
BUM! Mój jesteś.
Ładnie, ładnie, ale czemu jest taki szybki ten mumion? Go zbufowany?
60 cydera dostaję. Co myślicie o tym, widzowie? Biorę.
40% szans na trafienie krytyczne i mogę spela pod kryta wziąć.
1,7 sekundy. Chuja wart na Yoriku? Nie no, W, E i Q masz co chwilę.
Idę po roślinkę.
Gule dojadą. Roślinka nie ma.
Zjarałem się.
Widzę.
Kurwa, fucking Singed. Może? Fuck, wziął. O! O!
O kurwa.
Prawie.
Nie! A co się tak leczy, kurwa?
Ale prawie.
Leczy się, stary, potężnie.
On się leczy. O, aha, bo on dostał leczenie na MS, ty.
No.
Ja i zobacz, co dostał. What the fuck? On ma dwa razy leczenie.
Weź tego tym low HP, nie mogę go ubić.
Proszę, ja wezmę to. Chuj.
Dobra, Cyril tutaj dużo zmieni, widzowie.
Dobra, whatever. No już to robię. Tego grabuję chyba, pa. Czekamy z nim?
Nie wiem. On stąd bije, wiesz?
Nie wiem.
Z tego miejsca.
No, no, no. Czekaj, czekaj, ja to mogę. Pa, pa, zgrabuję Dariusza chyba.
Ja tracę R-kę, także pizda jest już.
Aha, dobra.
Znaczy, no po prostu podszedłem, da już Darka ładuję.
Idę po tego, kapustę.
Bum. Ja pierdolę! Zone-shotował mnie ten Kayn.
To oni tego nie znerfili.
No.
To jest głupie. Dlaczego oni tego nie znerfili?
Ciężko z nim.
Ty, no ja nie zabiję, czekaj.
Ja ogólnie muszę czekać do twojego hooka i wtedy dopiero. No, nie, bardziej tak, bo jak podszedłem, to moja R-ka podeszła i nie dało się wycofać za bardzo.
Ale zobacz, jakie mamy zbalansowane rzeczy, no. To jest naprawdę OP, to jest turbo OP, nie? Ja liczę na to, że... Wiesz, jaki jest jedna szansa na zwycięstwo tutaj? Na zwycięstwo jest szansa taka, że ja dostanę spell kryta. Jak dostanę spell kryta, to wydaje się, że mogę zone-topować jakimś cudem. No to ja miałem coś, przecież, nie wiem, teraz z tobą grałem Krzyłek, grałem, nie, z Bubnikiem, grałem Aatroxem i miałem właśnie to plus coś tam, coś tam, ale generalnie to działało tak, że miałem 1000 AD na Aatroxie. Po prostu rzucając E cały czas, tak.
I krytowałeś.
To było ciekawe. A, właśnie. Mają AD po...
Nie, nie wiem, nie.
A... Nie, to Blitzcrank.
Zbyt funky jest Singed. No.
Trzeba w Kindred raczej, ale no. To jakby nie wiem, jak to inaczej rozegrać. Trzeba w Kindred po prostu.
Nie, to jest... Tak zbejtowałem tego Blitza trochę. Ale może będzie ok później.
Może będzie kryt. Liczę na kryta.
Czy ataki nakładają palenie, ale nie no, to moje ataki małych wkładam.
Może gule są liczę na atak, ty.
Właśnie raczej nie.
No muszę Kane'a banować, żeby właśnie taka pizdeczka jak on nie pikała Kane'a. Kayn Dariusz. Kayn ma tego, pancerz, znaczy Banshee.
Gule się liczą, nie liczą się, boczuś.
No i taki gameplay, nie?
Ja pierdolę, odjebaliśmy. Dobra, bierzmy dół, bierzmy dół, bierzmy dół.
Tu Kayn solo, patrz.
Nie no. No biegnę do ciebie.
Aha.
Kurwa! Blisko!
Kurwa, blisko było, blisko było.
No. Ja już wiesz co, bo ogólnie ja nie mogę się też switchować między targetami, jak moja Erka na przykład tam w jakimś miejscu.
No spokojnie, ja wezmę useful postać teraz.
To ja tak ciężko mam.
Ej, to się nie traci punktów?
Nie no, traci się, minus 20.
Aha, to ja nie straciłem, okej.